Siemka widzowie, CRF-a jest sprzedana. Napisał do mnie chłopak na Instagramie, że wpadnie obejrzeć. Wpadł na drugi, na trzeci dzień wpadł. Przejechał się, no. CRF-a stała chyba, ja wiem, koło miesiąca w garażu. Z drugiego strzała odpaliła, w sumie zawsze z drugiego paliła. No i co, przejechał się, wszystko fajnie chodziło. Tam napęd był do wymiany, ale to już mu przez telefon powiedziałem, że to jest do zrobienia, nawet już chyba kiedyś to mówiłem. Nawet tego nie robiłem już długi, długi czas, tak mnie był do wymiany, ale nie robiłem tego ze względu, że na tym nie jeździłem, więc to stało. Nowy właściciel sobie zrobił. Wiadomo, opuściłem mu na ten napęd, to sobie już zamówił. Pewnie na dniach już ogarnie CRF i będzie śmigał. Co najlepsze, tutaj jest niedaleko od nas mieszka, bo ja wiem, około 60 km tam jest. Bardzo blisko kopalni, na której jeździmy. 5 km od kopalni. Znaczy, na której jeździmy, na którą czasami jeździmy. Może tak. Nie miał czym zawieźć tej CRF-y. Więc mówię, no jakby się zdecyduje i będzie chętny ją kupić, to mówię, no tyle, 60 km to mu ją zawiozę. No i spoko, no i wziąłem sportowego Golfa piątkę z przyczepką, zawiozłem mu. Wszystko git, rozliczyliśmy się. Jadę z powrotem i taka niespodzianka z policją, że ani nie miałem pasów zapiętych, znaczy miałem przepięte za fotelem, bo to zawsze, zawsze mi pikało, mnie to denerwowało. No ale no nie miałem zapiętych, nie miałem pasów zapiętych, nie miałem świateł. Jechałem zabudowanym chyba 71 albo 72 na godzinę. No i taki numer. Akurat fajny policjant się trafił na szczęście i mówi, że coś tam jaja sobie robił, że 3 wykroczenia, 3 mandaty, tam mówił cenę, podał jakąś tam chyba za pasy stówkę, za prędkość 3, coś tam mówię. A później mówi, że żartuje i że jak coś to, że wpisze tylko zapasy. I wpisał zapasy stówkę, to zapłaciłem na miejscu od razu kartą. I po problemie. No ale pierwszy mandacik w tym roku już wleciał. Pewnie będą kolejne. Jak się teraz coś... Myślę coś na drogi jeszcze kupić, jakiś motor. Najprawdopodobniej jak coś, no to chyba to supermoto. Albo quada przeprawowego jeszcze myślałem nad takim zakupem. No a quada już kolejnego to za jakiś czas już powinien być. To kładziszem już normalnie po drogach będzie można śmigać, wyleci od razu. Pierwsze co, no to zobaczycie go na szosowych oponkach. No bo terenowych to nie ma sensu jeszcze zakładać, jak będę i tak tylko po drodze nim jeździł na razie, póki tego będę miał, no to ten będzie w teren, a tamtym po drodze się będzie śmigać. No i co, dam wam jeszcze jakieś przebitki z lepszych akcji, z CRF-y. Co najlepsze to ta akcja, Crossem w przepaść to była na tej CRF-ie. Łebek o tym wiedział nawet. Ale wtedy się z nią nic nie stało, kiera się tylko skrzywiła. Na filmie tam chyba była szara kierownica, ja ją później zmieniłem od razu tak pod kolor, taki mocny czerwony, taki wiśniowy bardziej ten kolorek. No ale to łapcie najlepsze akcje i siema.